Ninjago Legacy to seria, która miała odnawiać najstarsze zestawy z Ninjago, ale dzisiaj nie o samej serii, tylko powiem wam, dlaczego według mnie minifigurki są tak złe. To co, zaczynamy. Samych ninja nie będę się czepiał, bo są nawet spoko, pomijając ale chodzi mi o wrogów, więc zaczniemy od początku. Szkielety w Legacy zostali zepsuci. Pamiętacie może starych generałów, gdzie każdy miał własną unikatowa cechę? Jeśli to pamiętasz, zostaw łapkę. Sprawdziany, ile ludzi pamięta Ninjago sprzed 11 lat. Wracając, w Legacy każdy generał oprócz Nuskala ma taką samą głowę, jedynie co ich wyróżnia to nakrycie głowy, ale to nie to samo. I gdzie jest Samukai, ja się pytam, naprawdę słabiutko. Z sezonu pierwszego dostaliśmy kilka mniej ważnych wężonów oraz Pytora i tylko tyle, a gdzie pozostałe plemiona? Chętnie przygarnąłbym dusiciela lub wężowampira w nowym stylu albo czwórkę generałów z nowymi nadrukami. Co do samych mniej ważnych kamiennych wojowników z drugiego sezonu nic nie mam, ale Kozu został zepsuty, bo posiada tors nogi oraz hełm od zwykłych podstawowych wojowników, a oryginalna wersja wyróżniała się mocno od innych. Same minifigurki z trzeciego sezonu w odświeżonej wersji są dobre, ale przyczepię się do jednej rzeczy, mianowicie jak dają Nindroid do magazynu, to co im szkodzi dać maskę, przecież te figurki brzydko wyglądają bez maski. Jedynym wrogiem z czwartego sezonu jest Eizora. Fajnie byłoby mieć takiego klasycznego anakondowca z Legacy, a nie tylko jedną postać. Duchy z piątego sezonu są spoko, do nich nic nie mam, ale jest ich za mało, przecież kiedyś było tyle różnych duchów, mogliby zjowić jeszcze z dwa inne torsy, ciekawy byłby też odświeżony Moro. Czyli po prostu wrogowie z Legacy są spoko, tylko są bardzo powtarzalni i mało różnorodni i to jest ich największa wada. Koniecznie napisz, jaka jest twoja opinia na ten temat i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.